Trzy rzeczy, które robię, żeby naturalnie zadbać o mój testosteron. I nie, nie chodzi o basic ass unikanie alkoholu czy podnoszenie ciężarów. Chociaż to też ważne. Numer trzy. Witamina D. Staram się wystawiać często na słońce, a zwłaszcza z samego rana. Niedobory witaminy D mogą spowodować, że testosteron również zacznie spadać. Numer dwa. Sen, sen, sen i jeszcze raz sen. Nie wystarczy mi czasu w rolce, żeby wytłumaczyć, jak mało snu i jego słaba jakość wpływa źle na testosteron, ale choćby skały srały, zawsze pamiętam o tych dwóch rzeczach. Po pierwsze, celuję w od siedmiu do dziewięciu godzin snu. Po drugie, przynajmniej trzydzieści minut przed snem zawsze unikam niebieskiego światła. Numer jeden jest umiejętnością, którą musiałem się nauczyć. Czyli często rzucam patykami. <clears throat> Nie no, żartuję. Nie musisz rzucać patykami dla zdrowego testosteronu, ale polecam spróbować, bo to całkiem fun. Po prostu traktuję to jako relaks, wyciszenie się i zmniejszenie stresu po całym dniu, co ma wpływ na zdrowie testosteronu. I to właśnie zrelaksować się musiałem się nauczyć.